Cześć, witam Cię serdecznie. Rozwiążemy dzisiaj zadanie czwarte z egzaminu ósmoklasisty 2021. Zapraszam. Z reguł działań na potęgach wynika, że 200 tysięcy do potęgi trzeciej to mamy 2 razy 100 tysięcy do potęgi trzeciej i tutaj mamy to rozbite na 2 razy 10 do potęgi piątej, dlatego że tu mamy 5 zer i całość do potęgi trzeciej. I dalej po prostu rozbijamy to na mnożną i mnożnik, czyli osobno robimy to, potęgujemy to do potęgi trzeciej. Czyli 2 do potęgi trzeciej razy 10 i 5 razy 3 to mamy 15 do potęgi 15. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Z tych samych reguł wynika, że 60 milionów do potęgi trzeciej jest równa. Ok, no to robimy to na podstawie tego, co tutaj mamy podane. 60 milionów do potęgi trzeciej to rozbijamy sobie na 6 razy 10 milionów. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, jeszcze jedno 0, 7. Do potęgi trzeciej. Jesteśmy tutaj w tej pierwszej części. Teraz mamy tak, 6 razy i musimy policzyć, ile mamy zer. No mamy 7 zer, czyli 6 razy 10 do potęgi siódmej i całość, pamiętajmy, przepisujemy do potęgi trzeciej. To jest tutaj. Ok. I teraz to po prostu robimy potęgowanie osobno, czyli mamy 6 do potęgi trzeciej razy 10 do potęgi 7 razy 3, 21. I mamy wynik. Odpowiedź u nas A. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę i zapraszam Cię na jutrzejszego shorta. Do zobaczenia, na razie, cześć.